Co prawda jeszcze 3 minuty, ale już powoli się organizujemy na tej szczególnym wydarzeniu modlitewnym, które dzisiaj odbywa się na całym świecie, aby o godzinie 15, godzinie miłosierdzia, gromadzić się na rogach ulic, na skrzyżowaniach ulic, aby wspólnie prosić Wszechmogącego Boga za stawiennictwem świętej siostry Faustyny, prosząc o miłosierdzie Boże dla świata. My również obejmijmy naszą modlitwą nie tylko cały świat, ale także naszą ojczyznę, także nasze miasto, naszą parafię, nasze domy, nasze rodziny. Prośmy o to, aby Pan Bóg okazywał to miłosierdzie nam, aby uczył nas tego, abyśmy też potrafili być miłosierni dla drugiego człowieka. Pamiętajmy, żeby nasza modlitwa była świadectwem, a więc przede wszystkim skupieniem się na niej. Jeżeli ktokolwiek z Was doświadczy jakiegokolwiek przykrego doświadczenia ze strony może kogoś, to może przechodzić czy przyjeżdżać, to trzeba pamiętać, że im więcej tej modlitwy za tych ludzi, tym więcej im pomożemy. Nigdy złością, nigdy agresją nie jesteśmy w stanie, nie będziemy w stanie zmienić tego świata, tylko i wyłącznie dobrem, tylko i wyłącznie modlitwą, bo to jest narzędzie, które potrafi przemienić każde, nawet najtrudniejsze serce. Ksiądz prałat dzisiaj jest na pogrzebie parafialnym. Akurat jest tak, że my jako księża mamy szczególnie po południu dużo katechezy, więc ksiądz prałat musi być obecny na pogrzebach, bo nas ze szkoły nikt nie zwolni. W związku z tym teraz kończy ceremonię pogrzebową. Obiecał, że postara się dojechać, jak tylko to się zakończy, ale wiadomo, że ceremonia pogrzebowa też ma swój rytm, swój czas, więc dlatego poprosił mnie o to, żeby go dzisiaj tutaj zastąpić. A więc rozpoczynajmy w imię Boże. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżował, umarł i pogrzebił, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego.
Jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy Tobie.
O krwi i wodo,
któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy Tobie.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże,
święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Zanim rozejdziemy się ze swoich domów, do swoich środowisk, pamiętajmy o tym, że to, czego dokonaliśmy tutaj i teraz, ten dar modlitwy, nie może pozostać jedynie pustym słowem, ale musi się przekuć na codzienność. Na codzienność w stosunku do naszych najbliższych, do przyjaciół, do członków rodziny, do sąsiadów. Jeżeli pragniemy Bożego miłosierdzia, to w pierwszym rzędzie my sami musimy być miłosierni dla drugiego człowieka. To trudne wtedy, kiedy wydaje nam się, że chcemy dla kogoś dobrze, dla swoich dzieci, wnuków, a oni jakby nas nie słuchają. To trudne wtedy, kiedy chcemy dobrze dla osób, które są nam bliskie i których bardzo mocno kochamy, one pozostają jakby głuche na te wołania.
Jeżeli chcemy, aby nasza modlitwa była skuteczna, jeżeli chcemy, by była oparta w Boże miłosierdzie, to starajmy się swoim życiem, na ile to jest tylko możliwe, na ile tylko Pan Bóg daje nam łaskę, aby tym miłosierdziem dotykać drugiego człowieka. Nie złością, nienawiścią, nie wyższością, nie pogardą, ale miłością, bo to jedynie może zmienić ten świat. Nic więcej. Chrystus, umierając na krzyżu, ani nie oceniał swoich oprawców, ani ich nie wyzywał, ani nie uważał się za lepszych od nich. On po prostu skłonił głowę właśnie o tej godzinie i wypowiedział tylko jedne słowa. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Starajmy się tymi słowami iść i być świadkami Bożego miłosierdzia pośród naszych najbliższych. Na tą drogę, na cały dzisiejszy dzień, na nasze pielgrzymowanie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami!
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Była jeszcze taka piękna pieśń zawsze na koniec. Pamiętam katolicki.
Patrz na Jezusa krzyż, patrz na Jezusa krzyż, bo tylko On cię może wybawić. Patrz na Jezusa krzyż, patrz na Jezusa krzyż, patrz na Jezusa krzyż, bo tylko On cię może wybawić. Patrz na Jezusa krzyż, patrz na Jezusa krzyż, patrz na Jezusa krzyż, bo tylko On cię może wybawić. Patrz na Jezusa krzyż.
A więc do boju.